Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Fijałkowska. W programie Erasmus+ zajmuję się projektami akcji drugiej w sektorze edukacji szkolnej i mam przyjemność przedstawić Państwu elementy umowy finansowej, tej zawieranej przez Państwa z Narodową Agencją, oraz przybliżyć Państwu potrzebę i również konieczność zawarcia umów z partnerami projektu. Prezentację podzieliłam na trzy takie podstawowe działy. Będą to elementy umowy finansowej, zasady współpracy z Narodową Agencją i ustalenie zasad współpracy państwa i państwa partnerów w projekcie. Podstawę formalną realizacji projektu stanowi umowa wraz z załącznikami, przewodnik po programie Erasmus+ oraz uwagi ekspertów oceniających wniosek, jeśli dotyczy. W przypadku niektórych projektów eksperci sformułowali pewne zalecenia, uwagi, które powinni Państwo wdrożyć, realizując projekt. Także zachęcamy do tego, żeby przed rozpoczęciem realizacji projektu wrócić jeszcze do oceny wniosku o dofinansowanie i prześledzić, czy takich wskazówek do realizacji projektu eksperci w Państwa przypadku tam nie zawarli, a jeżeli je Państwo znajdziecie, to trzeba je wdrożyć, realizując projekt. Elementy umowy finansowej. Są to warunki umowy, w tym arkusz danych oraz cztery załączniki. Załącznik pierwszy to jest wniosek o dofinansowanie, czyli opis działań, które planują Państwo zrealizować wraz z wykazem wszystkich zaangażowanych w projekt instytucji i budżet Państwa projektu. Załącznik drugi to są postanowienia szczególne opublikowane na naszej stronie internetowej. Zachęcam Państwa do tego, żeby ten załącznik sobie ściągnąć ze strony i albo wydrukować, albo zapisać na dysku razem z dokumentami projektu, po to, żeby w każdym dowolnym momencie, kiedy będą Państwo poszukiwali odpowiedzi na pytania, móc mieć dostępną całość dokumentacji związanej z umową, czyli zarówno tę podstawową część umowy, jak i załącznik drugi. Załącznik trzeci to jest pełnomocnictwo udzielone koordynatorowi, czyli tak zwane mandates, i załącznik numer czwarty, wzór potwierdzenia otrzymania środków finansowych na koniec każdego roku kalendarzowego. O takie potwierdzenie otrzymania środków finansowych będziemy Państwa prosić. Chciałam, żeby Państwo zwrócili uwagę na hierarchię załączników.
Otóż wynika z niej jasno, że projekt Erasmus+ musi być realizowany po pierwsze zgodnie z zasadami programu, ponieważ jak Państwo widzicie, załącznik numer 1, czyli ten załącznik zawierający wniosek o dofinansowanie, jest w kolejności za wcześniejszymi załącznikami, czyli po pierwsze mamy arkusz danych, po drugie załącznik numer 2, czyli zasady dotyczące finansowej realizacji projektów i ich rozliczania, następnie warunki umowy i dopiero w kolejności załącznik numer 1, czyli Państwa projekt. Gdyby tak się zdarzyło, że we wniosku Państwo opisali jakieś elementy niezgodnie z zasadami programu, to zasady programu mają przed wnioskiem pierwszeństwo. Odpowiedzialność. Jako koordynatorzy projektów jesteście Państwo solidarnie z pozostałymi beneficjentami odpowiedzialni zarówno za merytoryczną, jak i finansową realizację projektu. Oznacza to, że jeżeli któryś z partnerów nie wywiąże się ze swoich zadań, wówczas solidarnie pozostali partnerzy są zobowiązani do tego, żeby te zadania wykonać w ramach tego budżetu, który został przyznany na realizację projektu. Również występuje tutaj solidarna odpowiedzialność finansowa wszystkich beneficjentów i również koordynatora. Ponieważ jesteście Państwo związani partnerstwem i tą solidarną odpowiedzialnością, dlatego tak istotne jest zawarcie umów z partnerami, czyli zawarcie umowy między koordynatorem a każdym z partnerów projektu, które doprecyzują zasady współpracy między państwem, po to, żeby ta współpraca przebiegała rzeczywiście gładko, dobrze, satysfakcjonująco dla wszystkich stron. Koordynowania projektu nie możecie Państwo powierzyć ani osobie, ani firmie zewnętrznej wobec instytucji koordynatora. Jest to obowiązek, który spoczywa na państwu i nie można się go pozbyć. Chciałam też nadmienić, że koszty przygotowania wniosku są kosztami nieuprawnionymi. Gdyby było tak, że przygotowując wniosek o dofinansowanie korzystali Państwo z pomocy firmy lub osoby, która pomagała Państwu przygotować ten wniosek, to za taką usługę trzeba zapłacić ze środków własnych instytucji. Nie może to być koszt projektu. Czas trwania projektów. Projekty rozpoczynają się i kończą zgodnie z datami wskazanymi w umowie. Oznacza to, że między tymi datami realizują Państwo wszystkie działania projektowe, działania odbywające się przed czy po dacie rozpoczęcia czy zakończenia projektu będą działaniami nieuprawnionymi. Nie dotyczy to jedynie złożenia raportu końcowego z realizacji projektu.
I oznacza to również, że niezależnie od daty podpisania umowy finansowej, Państwa projekt rozpoczyna się z datą wskazaną w umowie, czyli działania mogą być prowadzone już od tej daty. Projekty trwają od 6 do 24 miesięcy, jeżeli chodzi o projekty na małą skalę, i od roku do 3 lat, jeżeli chodzi o projekty współpracy. W przypadku instytucji niepublicznych możemy mieć do czynienia z zabezpieczeniem realizacji umowy wekslem lub rozłożeniem płatności na większą liczbę rat lub ratami refundowanymi. Raty refundowane stosowane są na ogół wtedy, gdy instytucja nie podejmuje się zabezpieczyć realizacji umowy wekslem. W zależności od tego, jaki typ instytucji niepublicznej Państwo reprezentują i jakiej wysokości jest dofinansowanie, będą Państwo podlegać badaniu sytuacji finansowej lub nie i pewna forma zabezpieczenia realizacji umowy finansowej zostanie ustanowiona. Jak wyglądają płatności po podpisaniu umowy? Mamy jako Narodowa Agencja 30 dni na to, aby wypłacić pierwszą płatność zaliczkową i co do zasady dla projektów trwających do 2 lat będzie to 80% wartości przyznanego dofinansowania, a dla projektów trwających od 2 do 3 lat będą to dwie transze 40 i 40% wartości dofinansowania. Instytucje niepubliczne, które mają ustanowione dodatkowe zabezpieczenie, mogą mieć te transze rozłożone w inny sposób niż to, co tutaj przedstawiam. Proszę, zwróćcie Państwo uwagę, że mówimy tutaj o płatnościach zaliczkowych w wysokości 80% przyznanego dofinansowania. 20% może zostać wypłacone dopiero po złożeniu przez Państwa raportu końcowego i rozliczeniu projektu przez Narodową Agencję. I te 20% jest Państwu wypłacane oczywiście, jeżeli wynika to z rozliczenia. To oznacza, że tych 20% wartości dofinansowania muszą Państwo założyć w środkach Państwa instytucji lub w środkach organu prowadzącego, lub też podzielić się tą koniecznością założenia środków ze swoimi partnerami. Płatności Narodowej Agencji na rzecz koordynatora dokonywane są w euro, ponieważ tylko koordynator zawiera umowę na realizację projektu. Płatności są dokonywane wyłącznie na rzecz koordynatora. Koordynator będzie odpowiedzialny za to, żeby dalej środki projektowe dystrybuować do partnerów. Jeżeli Państwo macie partnerów w strefie euro, lub nawet jeżeli ci partnerzy nie są w strefie euro, to i tak wydaje nam się, że korzystniejsze finansowo będzie dla Państwa posiadanie rachunku bankowego prowadzonego w euro.
ponieważ koszty przewalutowania, koszty różnic kursowych nie są kosztem kwalifikowalnym w projekcie, czyli w chwili, kiedy posiadacie Państwo konto złotówkowe, dofinansowanie przekazane przez nas w euro trafia na konto złotówkowe, dokonywane jest przewalutowanie, koszty tego przewalutowania ponosicie Państwo. Jeżeli partnerzy są ze strefy euro lub też inne rachunki walutowe prowadzą, wówczas znowu następuje przewalutowanie z tego konta złotówkowego na konto eurowe bądź konto prowadzone w innej walucie i koszt tego przewalutowania również ponosicie Państwo. Dlatego zachęcamy, żeby zabiegać o utworzenie konta bankowego w euro. I co do zasady, jeżeli jesteście Państwo powiązani z organem prowadzącym, to w umowie jest podane konto bankowe, którego posiadaczem jest organ prowadzący i do niego najpierw trafiają środki, które on następnie przekazuje beneficjentowi. Jako koordynator będziecie realizować Państwo płatności na rzecz pozostałych beneficjentów. Zawsze te płatności muszą być realizowane w formie przelewów bankowych i bez zbędnej zwłoki. I oczywiście dokumentację przechowujecie Państwo w dokumentacji projektu. Realizując projekt, będą Państwo zobowiązani do tego, żeby przygotowywać sprawozdania okresowe. I co do zasady, jeżeli projekt trwa do 2 lat, składane będzie jedno sprawozdanie okresowe lub sprawozdanie z postępu prac. To są dwie nazwy w zależności od tego, czy będą Państwo musieli złożyć wniosek o kolejną płatność zaliczkową, wówczas będzie to sprawozdanie z postępu prac, lub jeżeli będzie to tylko sprawozdanie merytoryczne bez wniosku o płatność, wówczas jest to sprawozdanie okresowe. Jeżeli projekt trwa powyżej 2 lat, wówczas składają Państwo dwa sprawozdania okresowe lub z postępu prac. W umowie wskazane są okresy, za które Państwo raportują oraz terminy złożenia poszczególnych sprawozdań. Możecie Państwo sprawozdawać w języku polskim lub w języku angielskim. Złożycie Państwo również sprawozdanie końcowe, które będzie traktowane przez Narodową Agencję jako wniosek o wypłatę tej końcowej transzy dofinansowania w wysokości 20%. I macie Państwo 60 dni na przygotowanie sprawozdania końcowego. Oczywiście przygotowujecie Państwo zarówno sprawozdania okresowe, jak i sprawozdanie końcowe w imieniu swoim oraz wszystkich partnerów, ponieważ jest to jedyne sprawozdanie, które zostanie złożone z realizacji projektu, ponieważ tylko z Państwem była zawarta umowa, nie z żadnym z partnerów. Również tylko Państwo jako koordynator jesteście odpowiedzialni za złożenie sprawozdań okresowych i sprawozdania końcowego. Więc w tym sprawozdaniu sprawozdajecie Państwo działania zrealizowane przez wszystkich partnerów oraz budżet, który został spożytkowany na te działania przez Państwa i również przez wszystkich partnerów. Przed złożeniem raportu końcowego należy zamieścić rezultaty projektu na platformie upowszechniania rezultatów programu Erasmus+. Narodowa Agencja w ciągu 60 dni od otrzymania kompletnego sprawozdania przekazuje Państwu płatność końcową lub wystawia wezwanie do zwrotu, jeżeli tak będzie wynikało z rozliczenia. Sprawozdajecie Państwo w języku polskim lub w języku angielskim. Proszę pamiętać, że rezultaty projektu zamieszczone na platformie upowszechniania rezultatów Erasmus+ muszą być zawsze opatrzone godłem współfinansowane przez Unię Europejską oraz muszą być opatrzone znakami otwartych licencji, najczęściej Creative Commons. Nie opatrujecie Państwo rezultatów logotypem programu Erasmus+. Obecnie Komisja Europejska stawia na ten logotyp wyłącznie z flagą komisyjną i z informacją, że projekt był współfinansowany przez Unię Europejską. Realizując projekt, są Państwo zobowiązani do zapewnienia bezpieczeństwa uczestników projektu. Każdy z uczestników powinien być objęty ubezpieczeniem. Zwłaszcza to zapewnienie bezpieczeństwa jest istotne, gdy w działania projektowe zaangażowane są osoby niepełnoletnie. Oczywiście te osoby również są objęte ubezpieczeniem i przed przystąpieniem do działań zgoda rodziców i opiekunów musi zostać wyrażona na to, że taka osoba może się w projekt zaangażować. Co jest istotne, są Państwo zobowiązani również do tego, żeby przestrzegać przepisów dotyczących ochrony osób nieletnich obowiązujących w krajach, do których byłyby realizowane mobilności i w których uczestniczyłyby osoby nieletnie. Gdy w projekt będą zaangażowane osoby z mniejszymi szansami, wówczas zarówno koordynator, jak i każdy z partnerów w projekcie jest odpowiedzialny za zapewnienie odpowiedniego wsparcia takim uczestnikom. Nawet gdyby na etapie pisania projektu nie zaplanowali Państwo udziału osób z mniejszymi szansami, bardzo zachęcamy do tego, żeby to jeszcze przemyśleć i jeżeli Państwo możecie, jeżeli są takie szanse, to włączyć takie osoby do realizacji projektu.
Ochrona danych osobowych. W przypadku projektów realizowanych w ramach programu Erasmus+ to Komisja Europejska jest administratorem danych, a Państwo jako koordynatorzy jesteście podmiotem przetwarzającym te dane zgodnie z polityką prywatności dostępną pod wskazanym na slajdzie adresem. I Państwo jako przedmiot przetwarzający dane przetwarzacie je zgodnie z prawem, celowo przetwarzacie prawidłowe dane, takie dane, które umożliwiają identyfikację osób i przetwarzacie je Państwo w sposób bezpieczny. Co to znaczy, że przetwarzacie Państwo dane w sposób bezpieczny? Oznacza to między innymi, że dostęp do tych danych jest zabezpieczony, ograniczony do osób upoważnionych. Jeżeli Państwo przesyłacie dane, to zawsze w sposób bezpieczny są one zabezpieczone. Proszę pamiętać, że przygotowując sprawozdanie końcowe, będziecie Państwo proszeni o to, żeby sprawozdać, w jaki sposób zapewniliście ochronę prywatności danych osobowych zarówno w instytucji koordynatora, jak i w instytucjach wszystkich partnerów. Więcej wskazówek dotyczących ochrony danych osobowych mogą znaleźć Państwo na naszej stronie internetowej pod wskazanym na slajdzie adresem. Mają Państwo obowiązek przechowywania dokumentów poświadczających realizację projektu na potrzeby audytów, kontroli i monitoringów. I jeżeli dofinansowanie projektu wynosiło powyżej 60 tysięcy euro, wówczas takie dane i dokumenty przechowujecie Państwo przez okres 5 lat od dnia dokonania przez Narodową Agencję Płatności Końcowej lub od dnia dokonania zwrotu dofinansowania przez beneficjenta. Natomiast jeżeli dofinansowanie wyniosło do 60 tysięcy euro, wówczas okres ten wynosi 3 lata. Zarówno w czasie realizacji projektu, jak i po jego zakończeniu możliwe są audyty, kontrole oraz monitoringi, które mogą być realizowane zarówno przez Narodową Agencję, jak i przez wyspecjalizowane agendy Komisji Europejskiej. Zawsze w przypadku takiego audytu, kontroli czy monitoringu są Państwo uprzedzani, umawiany jest termin oraz zakres audytu, monitoringu czy kontroli. Ponieważ projekty trwają od 6 miesięcy do 3 lat, jest to zawsze dość jednak długi czas. Taki standardowy czas trwania projektów to najczęściej są 2 lata. W czasie tych 2 lat może być potrzeba zmiany pewnych ustaleń, uzgodnień zawartych we wniosku o dofinansowanie.
I zawsze, gdy taka potrzeba się pojawia, bardzo Państwa prosimy o kontakt z pracownikiem Narodowej Agencji, zawsze przed wprowadzeniem zmiany, o której Państwo myślicie. Czyli jeżeli pojawia się sytuacja, która może spowodować, że jakieś zmiany w umowie, we wniosku, który Państwo realizujecie, będą potrzebne, wówczas prosimy o kontakt z pracownikiem Narodowej Agencji, co pozwoli ustalić, czy taka zmiana w ogóle jest możliwa i dopuszczalna, czy wymaga ona aneksowania, czy też wystarczy mailowe uzgodnienie proponowanych przez Państwa zmian. Zmiany, które na pewno wymagają aneksowania, to zmiana formy prawnej i nazwy beneficjenta, zmiana organu prowadzącego, składu grupy partnerskiej, numeru rachunku bankowego, okresu realizacji projektu, czy też alokacji środków na poszczególne działania czy pakiety prac. Wniosek o zmianę w umowie będą Państwo składali w systemie online FRS. Kiedy komunikują się Państwo z Narodową Agencją, będą się Państwo komunikować z opiekunem projektu, ponieważ każda umowa, każdy projekt ma w Narodowej Agencji przydzieloną osobę, która się danym projektem zajmuje. Będzie to Państwa opiekun na czas realizacji projektu. I bardzo bylibyśmy wdzięczni, gdyby kontaktując się z opiekunem mieli Państwo pod ręką numer umowy finansowej lub gdy piszecie Państwo do nas maila, prosilibyśmy powoływać się w korespondencji na numer umowy finansowej. Bardzo nam to ułatwi i przyspieszy identyfikację Państwa projektu. I ostatni już punkt mojej prezentacji, umowa z partnerami projektu, czyli umowa zawierana między koordynatorem a każdym z partnerów projektu. Zawarcie takiej umowy jest obowiązkowe. W umowie zawartej z Narodową Agencją są Państwo zobowiązani do tego, żeby takie umowy partnerskie zawrzeć. Uważamy, że ta konieczność może pomóc Państwu i partnerom w sprawnej, bezkonfliktowej realizacji zadań, dlatego że jeżeli w takiej umowie doprecyzują Państwo zapisy wniosku dotyczące podziału zadań, harmonogramu realizacji zadań, doprecyzują Państwo procedury wewnętrzne, takie jak raportowanie, wskażą Państwo osoby odpowiedzialne. Zalecamy, żeby zawsze były to dwie osoby z każdej instytucji partnerskiej, ponieważ różne zdarzenia losowe się mogą zdarzyć w trakcie realizacji projektu i ważne jest, żeby móc w miarę bezproblemowo zastąpić osobę koordynatora jego zastępcą. Zalecamy też, żeby w takiej umowie partnerskiej doprecyzować procedury zapobiegawcze i interwencyjne w obszarze ryzyka zarządzania projektem. Namawiamy do tego, żeby skonkretyzować obowiązki i harmonogram zrealizowania ewaluacji i upowszechniania rezultatów, zapisać, w jaki sposób będą wyglądały procedury ochrony danych osobowych i w jaki sposób będą Państwo nawzajem informować się o zmianach. Chciałabym też wrócić do punktu, którego jeszcze nie omówiłam, mianowicie harmonogram i zasady płatności. Tutaj namawialibyśmy Państwa do tego, żeby przemyśleć i uzgodnić z partnerami, w jaki sposób będą Państwo przekazywać partnerom środki. Tak jak powiedziałam, są projekty, które 80% wysokości transzy dofinansowania otrzymają zaliczkowo. Myślę, że powinni Państwo przemyśleć, czy również 80% wypłacą Państwo zaliczkowo partnerom, czy też uzgodnią Państwo z partnerami, że jednak te transze dofinansowania będą w mniejszej wysokości, na przykład podzielone na dwie transze czy na trzy transze. Oczywiście zależy to od tego, jak długą historię współpracy macie Państwo ze swoimi partnerami, czy dotychczas byli to partnerzy solidni, na których mogliście w różnych sytuacjach polegać, czy też są to nowi partnerzy, jeszcze niesprawdzeni w bojach współpracy projektowej i należałoby tutaj zachować większą ostrożność. Oczywiście zawsze zalecamy, żeby zapisy umowy między koordynatorem a każdym z partnerów, z partnerami wynegocjować, żeby nie działać tutaj arbitralnie, tylko znaleźć taki kompromis, który będzie zadowalał wszystkie strony. To już ostatni element prezentacji. Życzę Państwu ze wszech miar satysfakcjonującej realizacji projektów i dziękuję za uwagę.